Pierwsza dama Marta Nawrocka po raz kolejny zachwyciła swoją naturalnością i serdecznością. Ciepła, miła i zawsze otwarta na ludzi. Doskonale odnajduje się w nowej roli, z uśmiechem niosąc ideę bliskości i dialogu. Podczas wizyty w Liwie spotkała się z uczniami Szkoły Podstawowej imienia Stefana Batorego, która w tym roku świętuje swoje stolecie. Było to spotkanie pełne wzruszeń, rozmów i wspólnego świętowania wyjątkowej historii szkoły. Jak zawsze, pierwsza dama urzekła nie tylko swoją postawą, ale też elegancją. Wybrała piękny, modny strój w kolorze, który idealnie podkreślał jej urodę i subtelny styl. Z klasą, ale bez przesady. Dokładnie tak, jak przystało na kobietę, która z wdziękiem i ciepłem realizuje misję pierwszej damy. Marta Nawrocka pokazuje, że prawdziwa elegancja to nie tylko wygląd, ale przede wszystkim serce i szacunek do drugiego człowieka. A jak tobie podoba się stylizacja pierwszej damy? Napisz komentarz, nie zapominając o subskrypcji kanału.
Drodzy uczniowie, bardzo się cieszę, że mogę być dzisiaj z wami w tym wyjątkowym momencie. Rozpoczęliście rok szkolny w pięknym, wyremontowanym obiekcie. Myślę, że nauka w takich okolicznościach będzie przyjemniejsza dla was. Okazją do naszego spotkania jest stulecie nadania imienia Stefana Batorego waszej szkole.